Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym poradniku do Fortnite'a. Zostaw kciuka, suba, jak jesteś nowy na kanale, oczywiście z dzwoneczkiem, nie zapomnij też o komentarzu. No i przypominam, że jak będziecie fajnie mojego kodu twórcy, który jest nad kamerką, używali w tym sezonie, to na przyszły sezon rozdam wam jakieś karnety bojowe. Zadanko, którym się dzisiaj zajmiemy, standardowo wchodzi o 16 na serwer i jest to umieść bioskaner w kosmicznym biomie, więc lecimy na plac zabaw i pokażę Ci, gdzie to zadanie wykonać. Oczywiście tego questa wykonujemy na zielonej wylęgarni. Zaczniemy sobie od tego budynku po prawej na górze, wchodzimy sobie oczywiście standardowo, jak już przy tych questach, do garażu. I tutaj w tym miejscu będziemy mogli umieścić pierwszy bioskaner. Drugi bioskaner możemy umieścić obok tutaj dużego sklepu, z tyłu właściwie tego sklepu, dokładniej mniej więcej w tym miejscu. Kolejny bioskaner na lewym domku, tutaj macie ten domek, a bioskaner trzeba umieścić tutaj. I ostatnie miejsce, doghouse, w tym miejscu macie doghouse'a, a bioskaner trzeba umieścić mniej więcej tutaj, w tym miejscu. Dzięki serdeczne za oglądanie, pamiętaj o kciuku, subie, dzwoneczku, nie zapomnij też o kodzie twórcy, no i wbijaj oczywiście do linków w opisie. Trzymaj się, miłego popołudnia, cześć!